Proszę Państwa, pionierzy. Ja nie będę objaśniał tych slajdów, natomiast chciałem zwrócić na trzy rzeczy. Andrzej Tarajko, któremu to zdjęcie zawdzięczam, zrobił tę gitarę własnoręcznie, to znaczy deska, gryf był wzięty z gitary pudło hiszpańskiej. Natomiast chciałem zwrócić uwagę, dzień dobry paniom, zapraszamy serdecznie. Dzień dobry. Chciałem zwrócić uwagę na, na, to, na tę rzecz, mianowicie co to znaczy akron. W sześćdziesiątym trzecim roku młody technik zamieścił artykuł o tym, jak zrobić gitarę elektryczną i jak zrobić do niej przystawkę. Przystawka składała się z czegoś, o czym absolutnie nie mam pojęcia, ale ona była umieszczana w pudełku po pastylkach na gardło Akron. Dlatego pudełko na Akron było niezmiernie ważnym czynnikiem rozwoju polskiego Big Beatu. Także w Bochni. I I tutaj Andrzej ma dwie przystawki właśnie z Akronu. To był pierwszy wzmacniacz, tak zwana radiola, która w naszym przesławnym gimnazjum służyła jako narzędzie do, do pracy radiowęzła szkolnego. I tu jedna rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę. Otóż w latach sześćdziesiątych uczeń gimnazjum był uczniem dwadzieścia cztery godziny. Cały czas czuliśmy się uczniami tej szkoły i wszędzie staraliśmy się ją reprezentować. Jak uważaliśmy, że jesteśmy niegodni, to chowaliśmy tarczę do kieszeni. Jak uważaliśmy, <laughs> że zachowujemy się niegodnie. Ale wówczas działał w Bochni Klub Grota, którego zasługi dla rozwoju kultury są niepomierne i oczywiście dlatego w ogóle nieopisane w bocheńskim piśmiennictwie historycznym. Ale wówczas nauczyciele dyżurowali na mieście. I tu macie Państwo fragment protokołu, w którym Rada Pedagogiczna naszego gimnazjum ustala dyżury w klubie Grota. One ustały dopiero w latach siedemdziesiątych, ale jeszcze w latach osiemdziesiątych pamiętam dwóch bardzo chyżych w nogach profesorów, którzy odwiedzali nasz umiłowany drink bar. Proszę Państwa, i pierwszy zespół, o którym chciałem dzisiaj więcej powiedzieć, to jest zespół, który jakby wyniknął z tego zespołu, który stworzył Andrzej Tarajko w sześćdziesiątym trzecim roku. To jest skromny człowiek, więc nie chciał dzisiaj przyjść, żeby opowiedzieć o tych czasach. Ale potem najważniejszym zespołem stał się zespół Wojtka Dyląga i Krzysztofa Tarajki, brata Andrzeja Tarajki. I ich początki opisuje Wojtek Dyląg, z którym spotkałem się niedaleko, nie dalej jak dwa tygodnie temu. Repertuar to Skaldowie, Czerwone Gitary. Dyląg był solistą, miał fantastyczny głos i mm, kto pamięta brzmienie tego głosu, zanim został wybitnym śpiewakiem operowym i obecnie emerytowanym śpiewakiem teatru muzycznego w Bazylei, Śpiewał przez trzy lata w zespole, jak się wówczas mówiło, Mocnego Uderzenia. Skład dla porządku: Wojciech Dyląg wokal, Krzysztof Tarajko gitara solowa, Tadeusz Piątkiewicz gitara basowa, Adam Kociołek gitara, Wacław Ćwikowski. Legendarna postać bocheńskiego Big Beatu, tak naprawdę zasługuje na solidny biogram. A jak Państwo dalej zobaczą, Wacek był nie tylko znakomitym muzykiem, ale i nauczycielem. I ta anegdota, którą chciałem wyjaśnić. Otóż opowiadał mi Wojtek, że w sześćdziesiątym ósmym roku pani Wanda Wątorska, on już był wtedy w średniej szkole muzycznej w Krakowie, poprosiła go: Wojtek, mamy akademię z okazji święta rewolucji październikowej i gramy w części artystycznej w Komitecie Miejskim Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Czy wystąpisz? Wojtek mówi: tak, oczywiście wystąpię. A co zaśpiewasz? No może coś z klasyki. Dobrze, i zaśpiewał pieśń Dziad i Baba do muzyki Moniuszki z tekstem e, Józefa Kraszewskiego. Trzy dni potem pani Wątorska została wezwana do Komitetu Miejskiego. Co miał na myśli Wojtek Dyląg, śpiewając pieśń Dziad i Baba do nas tutaj w naszym Komitecie Miejskim? Jak Państwo wiecie, w tym wierszu ona i on kłócą się, kto pierwszy ma umrzeć. Ale potem jak przychodzi śmierć, to tak naprawdę nie chcą. Dobry wieczór, witamy serdecznie. Nie chcą tak naprawdę umrzeć. Więc bardzo to przejrzysta aluzja, ale ani Wojtek, ani pani Wątorska nie mieli na myśli ani podważenia naszych sojuszy ze Związkiem Radzieckim, ani tym bardziej podważenia przewodniej roli partii. Natomiast te konteksty pokazują Państwu, jak czułe było centrum polityczne. Przypomina mi się, jak z Piwnicą pod Baranami występowaliśmy w Stodole w osiemdziesiątym pierwszym roku i scenografię wypełniała ruina naszej Polski i w klatce Piotr Skrzynecki kazał wstawić portret, znaczy popiersie Lenina, niewielkie, srebrne. Niestety był na naszym spektaklu ambasador radziecki i tydzień później wezwał pierwszego sekretarza. Pierwszy sekretarz wezwał wojewódzkiego sekretarza w Krakowie, wojewódzki sekretarz wezwał Piotra Skrzyneckiego i spytał go, co robił Lenin w klatce na występie Piwnicy pod Baranami w warszawskim klubie Stodoła. A Piotr mówi, chcieliśmy wstawić Sokratesa, ale się nie mieści. I następny zespół Wojtka Dyląga nie miał nazwy. I oto w sześćdziesiątym szóstym roku, data nie jest pewna, powstaje zespół Subiekci Polichymii w składzie Tadeusz Zięba, gitara solowa, Wacław Michalczyk, gitara basowa, Andrzej Jóźwiak, perkusja i Ryszard Najbarowski, śpiew i gitara akordowa. Wacek Michalczyk w swoich wspomnieniach i Tadek i, i Andrzej, z którymi miałem e, okazję w ostatnich tygodniach rozmawiać, podkreślają taki pewien e, Dyskurs wewnętrzny w zespole między Ryśkiem, który preferował czerwone gitary, jak to ładnie Andrzej Jóźwiak nazwał, Rysiek uwielbiał czerwone gitary, miał aparycję, śpiewał ładnie, no i ta muzyka działała na zachowania dam. Istotnie nie trzeba chyba zbyt podkreślać, że Ryszard Najbarowski dysponował i urodą, i charyzmą lidera w tamtej epoce niezmiernie cenionego. Ten styl narzucał Seweryn Krajewski, no i paru z nas. Ale zespół Subiekcji Polihymnii w pierwszej swojej części, zanim nie spotkał się z Krzysztofem Stąporą, o czym za chwilę, śpiewał tak naprawdę ówczesne covery, trubadurów, no to co, Czerwonych Gitar. Ale jak śpiewał? Otóż istotą tego zespołu było to, że wszyscy mieli znakomite głosy i tak naprawdę śpiewali cały czas na cztery głosy. Oczywiście pracowała z nimi pani Wanda Wątorska, ale nic nie narzucając. To zdjęcie dla wyjaśnienia jest na dachu szkoły numer pięć. To jest Jóźwiak, Zięba, Najbarowski i Wacek Michalczyk. A tam u góry charakterystyczne zdjęcie. Wówczas bardzo wiele polskich zespołów rockowych. Był taki fotograf genialny Marek Karewicz, który fotografował jazz i Big Beat, Sopot, Opole. Karewicz wymyślił fotografowanie w takich przestrzeniach industrialnych, jak byśmy to dzisiaj powiedzieli, czyli odrapane mury, jakieś części miast niespecjalnie wyestetyzowane. No i nasi subiekci też takie zdjęcie mieli. A że to zdjęcie było reklamowe, to wiem od Wacka Michalczyka, ponieważ po wielu koncertach te zdjęcia były przedmiotem pragnień ich rozlicznych fanek. Tę wiadomość podaję na odpowiedzialność Wacka Michalczyka. Anegdota. Tadek Zięba mówi, że ich próby nie odbywały się w czasie lekcji. Następne zespoły już skwapliwie z tego korzystały i większość prób przeważnie zdarzała się w czasie lekcji, a zwłaszcza matematyki, fizyki i oczywiście chemii. Natomiast Wacek opowiadał mi taką anegdotę, że wielką perfidią było być w szkole, ale jakby w niej nie być. Ja nie chciałbym, żeby to była instrukcja dla naszych współczesnych gimnazjalistów i proszę tego tak nie traktować, nie zachęcam was do tego, ale e, krętymi schodami, jak się wyszło drugie piętro i minęło, były drzwi na strych. Myśmy mieli dorobione klucze, ale to oni zaczęli, Wacek Michalczyk. Wchodziło się do szkoły, mijało się pana woźnego Urbana o, o pseudonimie Incucuna, który sprawdzał tarczę, marynarkę i pantofelki i wkraczało się na kręcone schody i już na strychu można było przeczekać dwie trzy godziny, zanim profesor Turkiewicz albo profesor Ogarkowa nie skończą pałować i zejść i zacząć uczestniczyć w zajęciach. Więc byliśmy w szkole, jakoby w niej nie będąc.
I Tadek Zięba z kolei wspominał o, o zmorze big beatowców tamtej epoki, czyli długie włosy. Marek Piekarczyk, nasz znakomity artysta z Bochni, wspominał w swojej książce, jak był ścigany przez milicję obywatelską. Rysiek Piekarczyk, który jest tu z nami, zapewne mógłby o takich przygodach też sporo opowiedzieć. Na wszelki wypadek dzisiaj jest ogolony na zero. Ale to chyba nie dlatego. Ale pani Marcowa, wchodząc do klasy, od razu krzyczała od progu: chłopcy, głowy w dół. I sprawdzała owłosienie tu z tyłu. Jeżeli było dłuższe niż palec, brała nożyczki i obcinała. Jak mówi Tadek Zięba, najczęściej obcinany był Jóźwiak. Bo Jóźwiak, Jóźwiak miał też włosy takie z tyłu, to jest Zięba, który się czesał do góry, ale to już jest rok siedemdziesiąty czwarty. I to jest drugi jakby etap istnienia zespołu Subiekci Polihymni, do których dołącza Krzysztof Stąpór, bardzo młody człowiek wówczas i równocześnie nauczyciel muzyki w naszym gimnazjum. Chciałem Państwu zwrócić uwagę na postać Krzysztofa Stąpora, który tak naprawdę wyprzedził Eltona Johna. Jak się temu dobrze przyjrzeć zdjęciu, to przecież wiemy już, skąd Elton John skopiował swój, swój imidż, mówiąc językiem współczesnych prezenterów telewizyjnych. Przepraszam za wyrażenie. No i pan Ryszard Najparowski, dedykacja dla pewnej pani, która jest obecna na sali i która mi użyczyła, ale pod jednym warunkiem: nie zniszczysz. Proszę Państwa, każdemu z nich zadawałem pytanie, jakie było znaczenie tego, co się stało z nami w tych latach sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt trzy w Twoim życiu. Oto odpowiedź Wacka Michalczyka. Co z tego, że komuna była? Ale człowiek był młody i to było ważne, co robiliśmy z tą młodością. My robiliśmy. Nikt nam tej młodości nie konstruował. Ani ci z Z M S u, ani ci z Domu Partii, ani ci z Warszawy, ani ci z Tarnowa. Dzieliliśmy się sobą. Przypominam to, co Wacek mówi na początku. Żyliśmy w kulturze współpracy, a nie konkurencji. Jeden drugiemu pomagał. Nikt nikomu niczego nie zazdrościł. Chciałbym znowu żyć w takim świecie. I Andrzej Jóźwiak. Pochłonęła nas ta muzyka. Każdy z nas był innego charakteru, każdy z nas miał inne cele życiowe, ale byliśmy jak jedna osoba.
Byliśmy jak jedna osoba. I tu właśnie Jóźwiak opowiada o tym, jak Czwikowski uczył go gry na perkusji. Andrzej Jóźwiak skończył szkołę muzyczną bodajże w klasie akordeonu, czy już nie pamiętam czego, więc nie grał na perkusji. Ale kolega ze starszego zespołu, więc pozornie z konkurencyjnego, bo Wacek Czwikowski, przypominam, grał w zespole Wojtka Dyląga, uczy go gry na perkusji. Potencjalnego swojego konkurenta. Mnie też uczył, ale na, na szczęście szybko się zorientował, że powinienem wrócić do literatury. Proszę Państwa, żyliśmy w kulturze współpracy, a nie konkurencji. Buła Okudżawa. Buła Okudżawa. A nie, kasztany. Kasztany.
Mówiłeś, włosy masz jak kasztany i kasztanowy masz oczu blask. Gdyśmy chodzili razem, kochany, wśród złotych liści, wiatru i gwiazd. Wiatr cząs kasztany pod stopy gradem. Mówiłeś żegnaj i drżał ci głos. Lecz wszędzie, miły, dokąd pojadę, zabiorę z sobą tę cudną noc. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, prost pod stopy par roześmianych, jak cudny lecą grad, jak w noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dałam i serce, a tyś rzekł mi trzy słowa, nic więcej, że kochasz mnie i wiatr. Już trzecia jesień park nasz wyzłaca, kasztany lecą z drzew trzeci raz. A Twoja miłość do mnie nie wraca, choć tyle błyszczy liści i gwiazd. I tylko jeden kasztan mi został, rudy talizman szczęśliwych dni. I ta jesienna piosenka prosta, którą wiatr może zaniesie ci. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmianych, jak cudny lecą grad, jak w noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dałam i serce, a tyś rzekł mi trzy słowa, nic więcej, że kochasz mnie i wiatr.